Magik.
dziewiętnaście.
Chwilę, bo mi y, czekam, bo, bo mam podobno... Czekam na y, transmisję. Albo coś.
Ja pierdzielę.
Dobra, y, na lobby jeden walić mojego live'a.
<laughs> E, tuż, ustawienia.
Y, na lobby jeden walić mojego live'a.
<laughs> Czwarty. Kośnik party join mój nick.
Y, na lobby. Ej, jednak jest.
E, tuż, ustawienia.
Jednak jest mój live. Na lobby jeden walić.
<laughs>
Jednak jest mój live, działa, działa. Wszystko działa.
Dobra.
To się wyciszę.
E, to ukośnik... Po co masz się wyciszać?
Wyciszę się tego, wyciszę mojego live'a.
A. E, wejdź, y, ukośnik party join mój nick. A. Magik. Grievous. Tak, wczoraj miałeś skina wojskowego, dzisiaj masz Grievousa, a wcześniej miałeś yy, Nowacze.
Mam jeszcze Maula. Mam jeszcze Maula zapisanego.
Założę się, że potem będziesz miał Wolfa.
I na co?
Du
Na co?
Na gówno.
duelsy. <laughs> To.
Wales? Ja pierdzielę, ja tu nie mam modów na tej wersji żadnych.
Dlatego ja...
Chwila, jakie mody? Te z, te z linku?
Dlatego gram na Federze.
A przecież ja tu nikogo nie zabiję. Tak ja tu nawet teksturpaka mojego nie mam.
Ukośnik party join mój nick.
Ej, ej, bo mnie wywaliło.
Skąd? Skąd cię wywaliło?
<laughs>
To ja muszę polubić. No. Nie. Czekaj.
Nie mogę tu przecież.
Dobra, jestem tutaj.
Dołączyłeś, Wojtek, czy nie?
No ja przecież ja jestem. Nawet mój...
Dołączyłeś?
No ja, ja jestem. I w co mam wejść teraz?
Party?
A, party. I co? Party.
Join mój nick.
Da. A czemu nie możemy iść na jakieś lepsze te, na przykład M C Vision? Tam mogę iść na każdą wersję. Co to? O. Wyrzutnia T N T.
Zero. Co macie?
O, mam jabłko, mam jabłko. O, mam seta, mam seta. O nie, biją mnie. Zakładam seta. Mam seta.
Robi! Ty jesteś głupi? Chłopiec głupi!
Nie, nie jestem głupi. Jump.
O.
No nie no. Tak blisko.
Chodź na M... M C Vision, a nie.
Nie, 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 koleżko, nie wypierdzielaj mi z tym. Oj, oj, Magik chyba coś ci pykło.
Ja mam, ja mam witherową różdżkę jak coś.
Ja też.
Się nie odrodziłem.
Nie, no ty miałeś cztery H P.
Le... Słabe.
No nie. S. Gdzie tam masz?
Kiedy? Czemu ja się nie odrodziłem?
Co tam?
Jakie gówno. A się wkurzyłem.
Nie. Ty.
Kiedy kolejna runda?
Za, za jakiś czas.
A my.
Pierdziele, ale czemu ty się odradzasz, a ja nie mogę się odrodzić?
Nikt się jeszcze nie odrodził tutaj.
Właśnie. Tutaj nie ma się, nie ma odradzania.
Kim ty walczysz?
Jestem dead.
Co tam?
Dobra, to jest full dead.
G G.
No G G, G G.
Czyli ja teraz wybieram tryb. Yy, yy, yy.
Chodźmy na coś lepszego. Na jakiś serwer.
Zamknij się.
Na jakiś serwer, na którym można...
Nikt się... Nikogo, Wojtek, nie interesuje twoje zdanie.
Okej. Okay.
Prawda?
No i... I to rozumiem.
Trzy. O, Mejsy. Nie.
Ej, leci, leci, leci.
A.
Czemu dwóch na jednego? Czemu się na mnie fokusujecie? Zło.
<laughs> Chłopie, to jest... Kurde, nie. O, o.
Dostałeś? Chodź tu.
Dostałeś?
O kurde, dostałem. Pierdzielę, połowę serca dostałem na hita. Chodź tu. Bo ja... Czekaj. E, która to jest? Gear. O, ta jest Windburst. Ja polecam wam używać tej z Windburstem, bo to jest najlepsze. A ile mi zadałeś?
Kurde, nie trafiłem.
Ta rotacja jest do... Niektóra tego. Niektóre rotacje tutaj są tak potężne.
Tutaj. Tu teletraki na fajerwerk. A, właśnie, bo tu... A, poteczki są, ale...
Ej, dzięki za potę, dzięki za potę, szczerze. Jeszcze siłę mi dał?
No okej. Dobra.
Ja, ja.
Siłkę mi jeszcze dał. Nie wierzę. Dał siłkę komuś.
Dostał ktoś?
O! Giniesz!
Nie no.
Full ginę, tak, full ginę.
A, Damian sobie z eliterką może zostaje.
A, ty masz eliterę.
Tylko że tu się... Tutaj jest ten... A w sumie pamiętacie te... O Jezus, ale są tu lagi na tym serwerze.
Lagi.
Lagi to ty masz.
Nie wiem, na żadnym innym serwerze nie mam lagu.
No wcale.
Bo twój komputer...
O!
Bo twój komputer nie wytrzymuje tego. Ten serwer jest zbyt mocny na twój komputer.
Na pewno. Jakbyśmy poszli na jakiś lepszy serwer. Ja pierdolę.
Dostał! Mocno! Kurde. Nie no, magik.
Cholera! Ej, bo mi mace nie działa jakoś upośledzenie. Ej.
O pier... Co to jest?
Dostał?
Mhm, tak dostałem, że prawie w ledwo, ledwo mi H P zadałem.
Dostał?
Ty, ale ty mi się tak fajnie da robić uniki. Pa, chcesz mnie zły, ja cię zły.
Ej, dzięki z... <laughs> Ale wyleciałem.
U!
Damian ma deta.
Nie no, ja deda? Nigdy w życiu!
To chodź tu deda jednak.
Ja?
Wi- widać.
O!
W, w oczach widać, że ba- bardzo chcesz.
Pa, pokazać ci coś?
Nie mogę cię trafić!
O!
Ale unik. Jedno serce mi zadałeś. Więcej byś mi pewnie sk-
Ojej, oj! Ale dostał!
Pięć dostałem. Mówię, co to?
Chłopie, rozsypał się.
Oj! <laughs> Tak, na hit!
Nie wiem, ale ja tutaj nic nie widzę, ja tutaj kurde nic nie...
Bo masz la- bo twój komputer nie wytrzymuje tego wspaniałego serwera.
Magik!
Tak? <laughs>
Nie wiem, chodźcie na jakiś lepszy serwer, bo to jest tragedia.
Nie.
Chodź.
Bo pierwsze nie mogę, nie da się na nim używać.
<laughs> Dostałem w locie.
Nie,
Teksturpaków się nie da na nim używać. W sumie to nic się nie da na nim używać.
nie, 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 nie.
Dokładnie.
No. Dobra, standard. Rozłączył się? Jezus Maria, rozłączył się. O kurde. Hej, dawaj! Czekaj! Czekaj, ja chyba Wojtkowi będę musiał na...
Ej, bo pewien osoba jest dead.
Czekaj, ja go... S? Leży!
Cholera, enkory? Enkorów to nie lubię szczerze, nie lubię walczyć na enkory.
Lubię. Ty.
Cholera. <laughs> Weź czekaj, napiszę tego ogłoszenie o live.
Czekaj, ja mu, ja mu powiem, że już tak, że, że już tak nie będziesz. Zacząć?
Możesz zaczynać.
Dobra. Zagram z S M P. Ten, dobra. G?
Czy ja nie miałem totemu?
Ta. Kurde, skino. Nie. Ej! Czekaj.
Oglądam mecze Lecha na stadionie.
This woman bought a discounted outfit online. However, when the outfit arrived at her home, she was quite surprised because it looked completely different from what she expected.
O Jezu.
The outfit had sleeves both on the top and the bottom, and it wasn't clear how to wear it. She tried putting it on, managing to fit one arm through, but the other sleeve was hanging below, leaving her confused. She attempted to push her arm through the lower opening, but it still didn't work. Meanwhile, her husband saw her struggling and couldn't stop laughing at the situation. Feeling disappointed with her purchase, she decided to return the outfit.
Dobra.
What would you do if something like this?
Święty Mikołaju, dostanę milion fałdongów na święta?
Ale to chyba trochę za dużo.
Ale dziś mam urodziny.
A no tak, proszę bardzo.
Proszę pani, chciałbym dostać szóstkę na półrocze.
To normal.
Niestety net czuch.
A...
Mm. Ej, potężny przeciwnik z ciebie, szczerze.
<laughs>
Ej, bo to jest jakiś...
Nie bij go!
Czemu? Czemu nie mam go bić? Czemu nie mam go bić? Takie jedno pytanie.
Nie wiem.
Weź go zabij.
Ej, żyjesz? Chyba nie żyje. O, żyje.
U mnie na live go nie ma.
O?
U ciebie?
U mnie chyba wyszu... wyszukuje? Czy nie?
Zobacz, czy u ciebie jest ziomek na live jakiś.
Czekaj. U mnie... Nie. Czekaj. Chłop chyba wyszukuje.
Mamy to.
Czek! Nie no! Dawaj, bo będziesz niehonorowy. No, goodbye. Czekaj, no. <laughs> Dobra. Czekaj, ja mu powiem. Ja mu będę musiał powiedzieć. Idealnie dwa przecinek dziewięć bloka.
Ej, bo ty jesteś potężny, ty masz jakiś tego. T X T.
Nie! Ja po prostu. Ja mam T X T K S-a, dlatego jestem taki dobry.
Masz T X T z K S?
Nie, z... z... Czekaj, co? Na czacie masz.
O, nie chce mi się.
Z małpą, całą nazwę po prostu. Ta, całą nazwę.